Unia Europejska finansuje projekt, który daje nową możliwość dolnośląskim absolwentom. Nosi on tytuł Cyberręka Lidera i ma na celu przeszkolenie osób, które chciałyby podjąć pracę w fundacjach, spółdzielniach i stowarzyszeniach. Uczestnicząc w tym projekcie ma się również zagwarantowaną pracę przynajmniej przez pół roku. Można ją podjąć w wybranej organizacji lub założyć własną. Partnerami w projekcie są bardziej doświadczeni na tym polu Niemcy, Holendrzy, Anglicy i Włosi. Ci ostatni z powodzeniem zatrudniają w spółdzielniach ogromną rzeszę osób. Polakom, jak się okazuje, samo słowo spółdzielnia nie kojarzy się dobrze.
Stowarzyszenie Most zamierza w najbliższym czasie tworzyć spółdzielnie socjalne, w których miejsce pracy znajdować będą osoby uzależnione. Jedną z takich spółdzielni ma być spółdzielnia o charakterze remontowym. Okazuje się, że osoby uzależnione mogą i potrafią świetnie pracować.
Już dzisiaj trzeźwiejący alkoholicy remontują pustostany, które później oddadzą gminie. Lider Stowarzyszenia Most chętnie bowiem cytuje słowa wiceministra Mierzejewskiego, który powiedział: nieumiejętność funkcjonowania społecznego niektórych ludzi to ich ograniczenie, a nie wina. Państwo nie jest więc zwolnione z odpowiedzialności za nich.
Jeśli tak jest, to mamy do wyboru albo w ramach podatków, które każdy z nas płaci państwu, powiedzieć: ok, pięć, dziesięć, siedemnaście procent jest przeznaczanych na łatanie y, tych nieumiejętności, które żeśmy sami wyprodukowali, albo powiedzieć, że każdy człowiek jest dla nas wartością i że tak naprawdę lepiej dać mu pracę, niż dawać mu pieniądze, bo nic tak nie degraduje jak, jak dawanie pieniędzy właśnie.
Liderem Fundacji Hobbit jest Krzysztof Bojda. Kiedyś był nauczycielem i dobrze poznał potrzeby dzieci. Ale stworzona przez niego organizacja stanowi też pewnego rodzaju spłatę długu wdzięczności. Małemu Krzyśkowi też kiedyś ktoś pomógł.
Ktoś kiedyś kupił mi mundurek harcerski, ktoś kiedyś kupił mi trampki, kurtkę w zimie. Efekt tego był taki, że, że w... czułem się dobrze, bezpiecznie i w... jakby znając problemy dziecięce, Wpadliśmy na pomysł, że dobrze byłoby wyciągnąć rękę też do innych i zaczęliśmy organizować czas wolny dla dzieci i młodzieży, najpierw w szkole, będąc nauczycielami, a potem już w trzynaście lat temu w obrębie struktur, które sami założyliśmy, czyli w obrębie Fundacji Hobbit.
Hobbit organizuje różne formy spędzania wolnego czasu dla dzieci i młodzieży. Są to jednodniowe imprezy sportowo-kulturalne, ale także zimowiska, obozy, spływy kajakowe. Codziennie dzieci mogą korzystać z różnych warsztatów i pięciu programów tematycznych. Choć pracy jest tam dużo, podejmując ją nie można kierować się wyłącznie chęcią zarobienia pieniędzy.
No cóż, w, w tym wszystkim tak naprawdę pieniądze niewiele znaczą. Pieniądze są tylko środkiem do osiągnięcia pewnego celu. Jakby na samym początku wymyśliliśmy sobie, że będziemy realizować swoje i innych marzenia, tych, którzy tutaj do nas przychodzą. I dość istotną rzeczą w tym wszystkim, co robimy, jest to, że nasze marzenia wytyczają tak naprawdę nasze cele.
Ja bym się najbardziej chciał się zająć e, pracą z dziećmi, z młodzieżą, e, aktywizować ich e, poprzez sport, żeby nie sięgali po różnego rodzaju narkotyki, e, alkohol i nie brali przykładu ze starszych kolegów.
W naszym projekcie rozpoczęliśmy rekrutację. To znaczy, że szukamy pięćdziesięciu młodych, wyjątkowych osób, takich, które chcą podjąć pracę w trzecim sektorze, które swoją przyszłość chcą związać z organizacjami pozarządowymi. Przypomnę, że nasze kryteria to znajomość języka obcego, podstawy obsługi komputera, ale najważniejsze to zacięcie do pracy społecznej.
W projekcie mogą też uczestniczyć absolwenci szkół maturalnych i policealnych, ci, którzy chcieliby na przykład działać na rzecz pokrzywdzonych, potrzebujących pomocy, ochrony środowiska, rozwoju demokracji i gospodarki. Wydaje się, że praca w trzecim sektorze ma przed sobą ogromne perspektywy.
Można osiągnąć satysfakcję z, z pracy w trzecim sektorze, ponieważ łączy się to z tworzeniem tak zwanego obywatelstwa, społeczeństwa obywatelskiego, czyli takim podejściem nie co państwo może zrobić dla mnie, ale co ja mogę zrobić dla państwa.
Europejską rekordzistką pod względem liczby osób zatrudnionych w trzecim sektorze jest Holandia. Tam w organizacjach pozarządowych pracuje jedna czwarta wszystkich zatrudnionych. Nic więc dziwnego, że mają duży wpływ na politykę państwa, a rządzący uwzględniają ich udział w budżecie kraju. W takim stopniu, by nie musiały zdecydowaną większość czasu poświęcać na zdobywanie funduszy finansujących konieczne działania.
Tam są utwierdzone demokracje. W Polsce mimo wszystko, chociaż niektórym się wydaje, że już jesteśmy bardzo długo państwem demokratycznym, ta demokracja jest raczkująca i trzeci sektor jest dopiero na starcie. Ja sądzę, że potrzeba jeszcze kilku lat na to, żebyśmy jednak utwierdzili się w przekonaniu i w takim myśleniu, że to jest przyszłość.
Jeśli chodzi o politykę państwa wobec polskiego trzeciego sektora, to jak się wyraził poseł Duda, klimat jest przychylny, ale nie przepojony entuzjazmem. Tym bardziej więc potrzebni są pełni pasji, młodzi, wykształceni ludzie, którzy będą w stanie go wzmocnić.
Cały demokratyczny świat jest oparty na trzecim sektorze, na organizacjach pozarządowych, na młodych ludziach. Ja bardzo zachęcam wszystkich, którzy czują chęć robienia czegoś dla innych, robienia czegoś poza instytucjami państwowymi czy samorządowymi, że to jest naprawdę bardzo ciekawa perspektywa dla nich i ciekawy obszar, gdzie mogą znaleźć swoje miejsce, a sądzę, że możemy też w perspektywie mówić o rynku w ogóle usług socjalnych, organizacji pozarządowych, bo to jest to, co w Polsce również powinno zaistnieć.
Prowadząc działalność społeczną, można to robić na trzy sposoby. Poprzez stowarzyszenie, fundację lub poprzez spółdzielnię społeczną. Aby założyć stowarzyszenie, potrzebne jest do tego piętnaście osób. Aby założyć fundację, osoba jedna najważniejsza to fundator. Natomiast w przypadku spółdzielni socjalnej sprawa jest nieco bardziej trudna i złożona z powodu braków legislacyjnych w polskim prawodawstwie. Zakładając stowarzyszenie, dobrze jest znaleźć pewną niszę, obszar mało zagospodarowany, wybrać sobie taką dziedzinę najlepiej, która indywidualnie odpowiada, a także taką, która jest mało zagospodarowana. Warunkiem uzyskania środków zarówno gminnych, jak i europejskich jest napisanie i zatwierdzenie dobrego projektu. W projekcie należy przedstawić cel działania i sposoby realizacji zadań, a także pewien harmonogram czasowy, jak należy to zadanie wykonać.
Wie ähm, junge Menschen den Weg finden von der Schule in eine berufliche Perspektive.
Mamy coraz większą liczbę absolwentów, którzy zupełnie nie wiedzą, co ze sobą zrobić, jak znaleźć pracę.
Wir haben in Deutschland eine wachsende Zahl von jungen Menschen, die nach der Schule nicht wissen, was sie beruflich machen sollen.
Wolontariat pokazuje tym młodym ludziom różne perspektywy zawodowe.
Und diese Freiwilligendienste, die von vielen Organisationen auch von uns angeboten werden, haben das Ziel, dass junge Leute mögliche Berufsperspektiven durch Praxis kennenlernen.
Chodzi po prostu o to, by oni mogli się sprawdzić, asystować profesjonalistom. A potem, by mogli podjąć decyzję dotyczącą własnej ścieżki zawodowej.
Największym problemem, z jakim borykają się polskie organizacje pozarządowe, to fundusze potrzebne na sfinansowanie podejmowanych działań. Na ogół trzeba się dobrze nagimnastykować, by zdobyć pieniądze. Faktem, że rządzący w jakimś stopniu uwzględnili te potrzeby, jest przyjęcie ustawy, na mocy której jeden procent podatku dochodowego możemy przeznaczyć na organizacje pożytku publicznego. Także instytucje Unii przeznaczają nam znaczące środki na działalność organizacji pozarządowych. To właśnie dzięki nim i oczywiście pomysłowości autorów we Wrocławiu może być realizowany projekt Cyberręka Lidera. Unia jednak nie tylko finansuje, ale także bardzo dokładnie kontroluje przebieg realizacji i wypełnianie wszystkich stawianych wymogów.
Partnerstwo jest jednym z kluczowych pojęć przy realizacji projektów wymaganym przez Unię Europejską. To znaczy, że Unia namawia nas do tego, żeby różne podmioty działające w różnych dziedzinach próbowały wspólnie realizować jakieś projekty. Po co? Po to, żeby w różny sposób, specyficzny dla własnej branży, spojrzeć na te same sprawy. Z perspektywy tych kilku miesięcy działania pierwszego w naszym projekcie, myślę, że to świetny pomysł.
Do partnerstwa krajowego od razu przystąpiła Gmina Wrocław, Szkoła Pracowników Służb Społecznych oraz Towarzystwo Edukacji Otwartej. Ostatnio do tego grona dołączyła Telewizja Polska Oddział we Wrocławiu oraz Stowarzyszenie Dom Spotkań Angeliusa Silesiusa. Stowarzyszenie przyjmie na staż i będzie szkolić uczestników projektu pod kątem wzmacniania motywacji oraz zawodowego i osobistego rozwoju. Zajęcia będą się opierać na współpracy z psychologami, którzy mają duże doświadczenie nabyte w organizacjach pozarządowych całego kraju.
Ja jestem troszkę wyznawcą zasady naturalizmu, jeśli chodzi o motywację. Wydaje mi się, że ona wtedy jest bardzo silna, jeśli potrafimy określić swoje potrzeby i pragnienia. To znaczy, jeśli ktoś chce pracować na rzecz na przykład młodzieży i gdzieś mu to zawsze kołotało w głowie, to myślę, że to już jest pięćdziesiąt procent szans na to, żeby odnaleźć taką motywację. Oczywiście może być tak, że ktoś do końca nie wie, co chce robić, no i wtedy naszym zadaniem na tych szkoleniach będzie pomóc mu w określeniu tego, w którą stronę chce iść. Ale my to wszystko będziemy robili metodami aktywnymi, ciekawymi, atrakcyjnymi, także mam nadzieję, że tą motywację uda się wzmocnić.
Telewizja Polska we Wrocławiu podjęła się realizacji i emisji programu telewizyjnego promującego założenia cyberręki i przybliżającego problematykę trzeciego sektora. Do tej pory widzowie mogli przyjrzeć się już istniejącym dolnośląskim organizacjom pozarządowym i w ten sposób ewentualnie znaleźć w nich zawodowe miejsce dla siebie.
Telewizja Polska we Wrocławiu jako ośrodek terenowy, co oczywiste, jest zainteresowana wszelkimi formami walki z bezrobociem w województwie dolnośląskim, a poprzez emisję programu na naszej antenie mamy nadzieję zainteresować jak najwięcej absolwentów możliwością podjęcia pracy w trzecim sektorze, tworzeniem organizacji pozarządowych czy realizacji swoich projektów. Też tak sobie myślę, że fakt, iż projekt jest realizowany przez Wrocławską Organizację Pozarządową, ale finansowany przez Unię Europejską, daje możliwość takiego namacalnego sprawdzenia, jakie korzyści płyną z faktu, że Polska stała się krajem członkowskim.
Oprócz partnerstw krajowych w ramach Equela zawarliśmy także partnerstwa ponadnarodowe z takimi krajami jak Włochy, Niemcy, Wielka Brytania, a także Holandia. W ramach współpracy międzynarodowej zamierzamy przyjrzeć się doświadczeniom naszych kolegów z Unii Europejskiej, ale także pokazać, na co stać nas tutaj w Polsce. Mam nadzieję, że też w ramach współpracy międzynarodowej część naszych absolwentów odbędzie bardzo ciekawe staże w Anglii i w Niemczech. Dlatego warto być w naszym projekcie.
TRATWA zawiązała trzy partnerstwa ponadnarodowe. Pierwsze, Power of Generations, podjęto z Włochami, Niemcami i Holendrami. Ma ono służyć opracowaniu sztafety pokoleniowej, czyli płynnemu przejściu młodych pracowników trzeciego sektora w miejsce tych, którzy z racji wieku już odchodzą.
Chodzi o to, aby Młodzi korzystali z doświadczenia tych osób starszych i ta przestrzeń między nimi była zagospodarowana poprzez swego rodzaju pomost, który mamy nadzieję wypracować.
Drugie partnerstwo ośrodek TRATWA zawiązał z Niemcami, Wielką Brytanią i Holandią po to, by skorzystać z doświadczeń tych krajów w kwestii przeciwdziałania wykluczeniu pewnych grup osób poza nawias społeczny.
Partnerstwo nosi nazwę Butterfly Creating Chances. Chodzi o to, aby, jak sama nazwa wskazuje, stwarzać szanse rozwoju ludziom do tej pory nieaktywnym zawodowo. Chodzi tutaj o tworzenie spółdzielni socjalnych czy też przedsiębiorstw społecznych.
Bazylię, którą najpierw podlewamy, potem poddajemy badaniom w laboratorium. Na koniec pakujemy i wysyłamy do hipermarketów. Pracownicy pakują to, co rano zostało ścięte, a już wieczorem znajdzie się to na półkach w hipermarkecie, gotowe do kupienia.
Ale kim są ci pracownicy? W zdecydowanej większości niepełnosprawni i upośledzeni umysłowo. Włączanie ich w życie społeczne w każdym kraju stwarza problem. Te osoby, aby się nie pogłębiać w chorobie, muszą mieć zajęcie.
To są nasi pracownicy. Jak się nazywasz? Carmen. Skąd jesteś? Z Vio Solicento, które znajduje się niedaleko stąd. A od kiedy tu pracujesz? Osiem miesięcy. I jak się czujesz? Bardzo dobrze. A ty?
Nazywam się Antonella.
Ile masz lat?
Jutro mam urodziny. Mam czterdzieści osiem lat. Mieszkam w Reggiano. W przyszłym tygodniu minie rok, jak tu jestem. Bardzo dobrze się tu czuję.
Od kiedy jesteś z nami?
Od trzech lat.
Gdzie wcześniej pracowałaś?
Serra.
A więc produkcja kwiatów.
Tak, produkcja kwiatów. Pielęgnowałam je.
Mieszkam w prowincji Reggio Emilia. Pracuję tu od roku. Dobrze się tu czuję. W ten sposób pomagam mojej mamie.
Unia Europejska od kilku lat finansuje projekt zgłoszony przez Stowarzyszenie z holenderskiego miasteczka Haarlem.
This is a shop where people give stuff to us, uh, ordinary stuff for the household, and uh, we try to sell it.
To jest sklep, do którego ludzie przynoszą różne niepotrzebne im rzeczy. My potem próbujemy je sprzedać i tak dajemy pracę bezrobotnym.
And from the money, we try to help people who don't have or didn't work for a long time.
Sortują, naprawiają, sprzedają.
They got from legal advisors, they come here because people from, they get their allowance from. They say, hey, you are now ready to go to uh, another step in your career and you have to go back to the labor market.
Czasami są tu kierowani jako osoby gotowe do podjęcia kolejnego kroku w swoim życiu. My ich tutaj szkolimy i oceniamy ich szanse.
Then they're following here a, a training, and, uh, and then we see what, uh, what their opportunities are.
Czasami trafiają tutaj sami, patrzą, mówią, to mi się podoba i chcą pracować.
And sometimes they are so motivated that they come here and say, hey, this is nice, this is a nice thing you do.
I zrobić w końcu coś ze swoim życiem.
I like to work here and do something with my life.
To, co nam dał w ogóle ten projekt, to jest otworzenie oczu na nowe możliwości, na szukanie zupełnie zatrudnienia w innym miejscu, niż się ludziom codziennie wydaje.
Bardzo fajna sprawa, bardzo fajny pomysł i swoich znajomych zachęcamy do drugiej edycji tego programu.
Polityka państwa polskiego jeszcze nie sprzyja tworzeniu miejsc pracy w trzecim sektorze. Przypomnę, że tylko pół procenta zatrudnionych znalazło swoją pracę w trzecim sektorze, czyli w organizacjach pozarządowych. W ramach naszego projektu zamierzamy zmieniać tą sytuację. Między innymi do, do tego będzie służyć działanie trzecie, podczas którego będziemy upowszechniać wyniki naszego projektu i wpływać też na politykę, lepsze rozwiązania, które będą sprzyjały tworzeniu miejsc pracy, mam nadzieję także dla młodych ludzi w trzecim sektorze, czyli w sektorze społecznym organizacji pozarządowych.